Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Recenzja i jesteśmy w drugiej części o książkach z 2023. Jesteśmy już na lipcu. No i co, no po prostu bez zbędnego <laughs> gadania tu będziemy przechodzić dalej. Więc jesteśmy na 57. książce, pierwszej w lipcu, czyli Taniec Złodziei. To jest pierwsza część dylogii, nie wiem, czy ona ma jakąś nazwę, powiedzmy, że Taniec Złodziei. Też bardzo popularnej. Napisanej przez Mary E. Pearson. Myślę, że spokojnie 9 na 10. Nie podobało mi się na 10, ale 9 myślę, że spokojnie, bo naprawdę była bardzo dobra, tylko po prostu, no nie wiem, nie w 100% mój klimat, tak to powiedzmy. Dalej Królestwo Złowrogich przeczytałam drugi raz. Przyznaję się, tuż po tym jak skończyłam, przeczytałam drugi raz, po prostu nie mogłam, było tak cudowne. Naprawdę. Dobra, Dwór Skrzydeł i Zguby, Dwór Szronu i Blasku Gwiazd i Dwór Srebrnych Płomieni, część pierwsza. To już dalej znowu Sarah J. Maas, a dalej ACOTAR. No i oczywiście 10 na 10, z tym, że no, Dwór Szronu i Blasku Gwiazd był troszeczkę gorszy i Dwór Srebrnych Płomieni też był troszeczkę gorszy. No tutaj część pierwsza i druga jest przedzielona, no ale wiecie, no to jest razem oczywiście, więc to zaraz pominiemy. I dalej Przysięga Złodziei to jest druga część tej dylogii Taniec Złodziei. I no i też myślę, że 9 na 10. A, jeszcze bym nie powiedziałam, jeju, przepraszam. Królestwo Złowrogich to jest autor Kerry Maniscalco, nie mam pojęcia, jak to się czyta, proszę, przepraszam, no, ale nie wiem. Dobra. Dalej mamy Tajemnicę Cierniowego Dworu, to tam wydali drugą część książki, która była wcześniej, czyli Sorcery of Thorns. Nie wiem, czemu pierwszą część napisałam po angielsku, a drugą po polsku, no ale nieważne. Dalej mamy Dom Soli West, to też jest dość popularne z tego co wiem. I ostatnio wyszła druga część, do której przymierzam się do przeczytania i chciałam ją jeszcze w tym roku, w sensie 23 przeczytać, ale no nie wyszło mi. No bo tak, ale ta druga część jakby nie jest konieczna, w sensie jakby nie urwała się akcja, nic, to jest po prostu taka jakby dodatkowa historia z tego co czytałam w opisie. Ale to było bardzo spoko, takie dość mroczne powiedziałabym generalnie, ale spoko. 10 na 10 myślę. No może 9,5, bo nie było jakieś... Nie, 10 na 10. Była tam Nie, no tak, myślę, że spoko, tak. <laughs> Sorry, że tak zmieniam serce, ale... Zmieniam serce, zmieniam zdanie, co ja gadam. I dalej mamy A Good Girl's Guide to Murder, Good Girl, Bad Blood, As Good As Get. To są trzy części trylogii właśnie A Good Girl's Guide to Murder. I zarąbiste. Po prostu 10 na 10. Naprawdę bardzo dobre książki. Jedyne, co mi się nie podobało, to jest love interest w tych książkach. Przysięgam wam, że po prostu Ja nie wiem, jakby... Bo tam było dosłownie tak, że jakby oni się poznali, super fajnie, a potem nagle teleportowaliśmy się do momentu, kiedy oni są razem, potem teleportowaliśmy się do momentu, kiedy oni są małżeństwem. Nie, w ogóle pominięte jakby całe części o tym jakby wyznanie sobie miłości. Nie, bardzo mi się to nie podobało, że taki skip po prostu. Jakby o co chodzi? Dalej mamy Bez serca. To jest, nie wiem czemu tego nie napisałam po angielsku, bo akurat tą książkę znam głównie z tytułu po angielsku, ale Heartless w każdym razie to jest. Marissy Meyer. Oczywiście nie powiedziałam autorek do dwóch poprzednich książek. Ale Dom Soli West to jest Erin Craig, a Good Girls Get to Murder to jest Holly Jackson. A Bez serca to jest Marissa Meyer, tak. I to było, myślę, że 9 na 10. Było tam parę błędów tłumaczeniowych, z tego co pamiętam. Bo nawet sobie to zapisałam, bo aż mnie rozbawiło, bo było taki śmieszny błąd był, który... No nie pamiętam, w każdym razie taki błąd, że po prostu po angielsku mówi się coś, jakby to ma sens, bo to jest tak trochę jako metafora, i przetłumaczyli to dosłownie na polski i to już nie miało sensu po polsku. Ale nie pamiętam, co to było dokładnie, ale generalnie na 9 na 10. Tak, to jest też, to nie jest do końca retelling, ale to jest tak jakby prequel do historii Królowej Kier. Generalnie mega spoko. Dalej, Płotki giną pierwsze to jest kolejna część serii o Anastazji Kamieńskiej. No to oczywiście dalej tam powiedzmy, nie pamiętam o czym była ta część, szczerze mówiąc. Ale też pewnie bym jej dała 8 na 10 czy tam coś takiego. Dalej, W ruinach róż, Tron w ruinach i Królestwo w ruinach. To nie wiem, czy się nazywa jakoś ta seria. Tak, nazywa się, czekajcie. Coś o bajkach? Mroczne bajki? Nie, nie pamiętam, jak się nazywa ta seria, przepraszam. Ale jest seria. No, znajdziecie, jak wpiszecie tytuł, no. Autorstwa K.F. Breene. Nie wiem jakby jakie tam są imiona pod tym K i F, albo po prostu książki są podpisane KF. No nieważne. W każdym razie mega super seria, z tym, że okazało się, że nie było jakby następnej części i byłam rozczarowana tym faktem. No ale ona już wyszła. Dalej nie przeczytałam, bo nie miałam czasu, ale planuję w tym roku już, w 2024 znaczy się. Dalej mamy tak. Król Wojny i Krwi to jest Scarlett St. Clair, bo jest inna seria Scarlett St. Clair, którą ja bym chciała bardzo przeczytać, ale z tego chyba nie jest po prostu przetłumaczona do końca na polski, dlatego jej nie przeczytałam. Ale Król Wojny Krwi polecam. W sensie mega spoko. I nie, szczerze, wydaje mi się, że to się skończyło tak, że teoretycznie mogłaby być druga część. Ale nie, nie pamiętam. Tak, chyba mogłaby.
Albo i nie. Nie, no w każdym razie podobało mi się. Końcówki do końca nie pamiętam, ale generalnie mega fajny romans. Nawet romantasy wręcz. To pewnie dlatego mi się tak podobało. Dobra, dalej mamy Lightlark. Tutaj przeczytałam książkę. Okazało się, że to jest... Nie wiem, czy jest duologia koniecznie, czy to będzie seria, ale no okazało się, że druga część jeszcze nie wyszła. Potem wyszła w listopadzie, ale jeszcze jej nie przetłumaczyli na polski, więc no cóż mam wam powiedzieć, no. Ale generalnie też mega spoko. I Lightlark napisał Alex Aster. Albo napisała, bo w sumie nie wiem, czy to nie jest dziewczyna. Sorry. No, w każdym razie autorem jest Alex Aster. Okrutny Książę, Zły Król, Królowa Niczego to są książki autorstwa Holly Black. No, to już znacie, już kiedyś wam o tym mówiłam. Bardzo fajna trylogia generalnie. Dalej mamy Klątwiarze, to jest też Holly Black. Mega długa książka, chyba najdłuższa, którą przeczytałam w tym roku, aczkolwiek nie jestem pewna. Nie, jednak nie najdłuższa, znalazłam właśnie niżej dłuższą, ale nieważne. Generalnie, bo już przeszliśmy do sierpnia, nie podkreśliłam tego, ale czytałam to, jak byłam na obozie. Była trochę gorsza niż ta trylogia o Okrutnym Księciu, więc dałabym jej taki 9 na 10, bo tam było 10 zdecydowane. Dalej mam Caraval, Legenda i Finał. To są książki z trylogii Caraval, przepraszam. Autorstwa Stephanie Garber. I dalej jest Once Upon a Broken Heart i The Ballad of Never After. To jest dalej jakby nie do końca spin-off, ale też trylogia, która potem jakby dzieje się w tym samym świecie co Caraval. No i wszystko to 10 na 10, kocham. Naprawdę. I dalej mamy Cinder i Ella. To jest jakiś romans, który kiedyś sobie dodałam i stwierdziłam, że uda mi się może przeczytać. No i przeczytałam. Autorką jest Kelly Oram i generalnie jest jakaś druga część, czy tam taki lekki spin-off, który chciałam przeczytać, ale nie mogłam nigdzie znaleźć, więc no cóż, nie wyszło. Dalej mamy Rodzinę Monet, 5 pierwszych części, bo wtedy było tylko 5 w tamtym momencie, jak czytałam. No oczywiście autorkę znacie, bo to są bardzo popularne książki, czyli oczywiście Weronika Anna Marczak. Generalnie nie jest źle, przysięgam, bo ludzie hejtują te książki często. Moim zdaniem nie było tak tragicznie. Jeśli chcecie, mogę wam nagrać bardziej obszerną recenzję na ten temat, co myślę. Ale dałabym takie solidne 6,5 na 10. Może 6,75, bo 7 to chyba trochę dużo powiedziane, ale 6,75 myślę, że spoko. Dobra, dalej mamy Onyx and Ivory. To była taka spoko książka, trochę mało zapadająca w pamięć, więc bym też dała takie, no właśnie, no myślę, że 6,5 na 10. Dalej jest Graceling Fire Beat. A, bo nie powiedziałam autorki czy autora do Onyx and Ivory.
Mindy Arnett. Musiałam sobie wyszukać, bo zapomniałam. Dalej. Graceling, Fire, Bitter Blue to są trzy książki z serii. Nie pamiętam, jak ona się. Nie wiem, czy ta seria w ogóle ma nazwę, ale to jest seria napisana przez Christine Kasher, czy coś takiego. W każdym razie mega spoko. Czekam na następną część, której w końcu nie przeczytałam, jak tylko wyszła, ale przeczytam. Naprawdę, tylko no muszę sobie przypomnieć. Ale generalnie podobało mi się w miarę, ale też takie średnio zapowiadające w pamięć. Czyli, no myślę, że takie 7,5 na 10 jest spoko. Bo naprawdę mi się podobało, tylko nie wiem, coś było w tych książkach takiego specyficznego. Dalej mamy Everless i potem jest Evermore, to już damy razem, mimo że tam pomiędzy jest co innego. To jest duologia, której bym dała takie 6 na 10, myślę. No nie była jakaś mega super. A napisała Sarah Holland te książki. No nie, nie jest źle, naprawdę, ale nie było jakoś mega super. Dalej Słońce i Gwiazda to jest książka z uniwersum Percy'ego Jacksona, czyli autorem oczywiście Rick Riordan. Doszłam do wniosku, że to już nie są do końca książki dla mnie i będę czytać dalej, jak wydaje coś Rick Riordan z sentymentu, ale już trochę nie ta kategoria wiekowa, więc dla mnie osobiście to było takie 7 na 10. Trochę się męczyłam z tą książką, szczerze. Niby Noc to jest pierwsza część trylogii Jaya Kristoffa. Była bardzo specyficzna, bardzo. Myślę, że w ogólnym rozrachunku dałabym 8 na 10, albo nawet 9, ale no nie wiem, nie przeczytałabym drugi raz, powiedzmy tak, ale podobało mi się w miarę. Sprawa Czarnego Powozu to jest o Enoli Holmes. No tutaj ja lubię Enolę. To jest takie bardzo, bardzo fast-paced książki takie. Więc tutaj myślę, że spokojnie można dać 6,5 na 10, no bo po prostu już nie mój wiek, ale w miarę mi się podobają, więc jakby no. Dalej mamy Cinder, Scarlet, Cress i Winter. To są książki z Lunar Chronicles. Autorstwa Marissy Meyer, o której Wam już mówiłam przy okazji Heartless. Generalnie myślę, że te książki zdecydowane 10 na 10, po prostu cudowne. To było bardziej science fiction niż fantasy, szczerze mówiąc, ale no w każdej był romans. Nie no, naprawdę mega spoko. Tak, bardzo miło mi się czytało. Dalej mamy Red, White and Royal Blue. To jest książka, która bardzo popularna była jakiś czas temu. Nie jestem pewna, kiedy dokładnie, ale tak. I autorem jest Casey McQuiston. Sorry, jak źle coś wymówiłam, ale generalnie no gejowy romans zarąbisty. Bardzo polecam, naprawdę bardzo polecam. To było pierwszy raz, jak przeczytałam tego typu książkę i no nie żałuję. Dalej mamy Gwiazdy wykute ze srebra.
To była tak jakby kontynuacja do Curse Breakers Trilogy, czyli właśnie A Curse So Dark and Lonely, którą przeczytałam później. I okazało się, że to nie był dobry pomysł to czytać, bo po prostu prawie nic nie pamiętałam, ale podobało mi się i czekam na następną część, bo to będzie z tego jakaś, nie wiem, czy seria, czy trylogia, czy duologia, ale no jakby historia nie jest skończona, więc będzie dalsza część na pewno. Ale w miarę podobało mi się. Dalej tak, mamy Cierpienia młodego Wertera, no to lektura, no cóż mam wam mówić. Mega mi się to dłużyło. Jezu, ile ja to czytałam, po prostu porażka. Nie podobało mi się bardzo. Myślę, że 3 na 10 to jest góra. Bożogrobie to jest druga część tej trylogii Jaya Kristoffa, która się zaczynała od Niby Nocy. No to też myślę, no 8 na 10. Zabójczy Książę, Detektyw i Złodziejka, Cygański Diabeł to jest jakaś seria Melisy Bell, jeśli się nie mylę. W miarę spoko, bo ona jest polską autorką chyba. Tak. I jak na polską autorkę dość spoko. I to były pierwsze romanse, które zaczęłam czytać, bo potem zaczęła się, jak możecie zobaczyć niżej, faza jakichś romansów, i która nadal się nie skończyła, <laughs> moi drodzy, ja nadal w niej jestem. I to w każdym razie te trzy książki to takie no, myślę, że 7,5 na 10. Enemies to Lovers, więc jakby no ja lubię <laughs> to, cóż mam powiedzieć. Dalej mamy tak, tutaj szybko przelecimy. Bound by Honor, Bound by Duty, Bound by Hatred, Bound by Honor, Luca Vitiello, Bound by Temptation, Bound by Vengeance, Bound by Love. To jest seria, która się nazywa Born in Blood Mafia Chronicles, coś takiego. Cory Riley. 10 na 10, wszystkie te książki, albo nawet 20 na 10. Przysięgam, po prostu zarąbiste mafia romanse. Naprawdę. Po prostu nie ma sensu. Romanse mafijne bardziej chyba. No ale nieważne. Jezu, kocham, naprawdę. No ale zdecydowanie myślę, że co najmniej 16+, jak nie 18, ale zarąbiste. Kocham po prostu. Dalej mamy Konrada Wallenroda. <laughs> Świetna lektura po prostu. Nie no, nie było źle. Dałabym no więcej niż powiedzmy temu Werterowi, bo 4 na 10 powiedzmy. Dalej jest Defiant King, Steel Princess, Twisted Kingdom. To jest seria, tak, chyba się nazywa Royal Elite, czy coś takiego. Autorstwa Riny Kent. Myślę, że 10 na 10 wszystkie, bo serio, ja autentycznie, ja chyba do czwartej siedziałam i ja czytałam, kocham po prostu. I no, reszta części nie została przetłumaczona na polski. Znaczy przetłumaczyli już Cruel King i Black Knight, ale reszta jeszcze nie jest i bardzo ubolewam nad tym faktem niestety. Dalej mamy Diabeł ubiera się na czarno, autorstwa L.J. Shen.
No, nie było porażki, myślę 9 na 10. Narzeczony na miesiąc to jest Whitney G. No to myślę, że takie 7 na 10. No nie, to było dość krótkie, jakby dla mnie trochę za krótkie, szczerze. Dalej mamy Filthy Rich Vampire, Filthy Rich Vampire Second Right. To były książki romantasy. Myślę, że oceniłabym je takie 8 na 10. I autorką jest Genewa Lee. Nie wiem czemu, ale coś dziwnego było trochę w tych książkach. Dalej mamy książkę Malice, to jest również romans autorstwa Coralie June i właśnie zauważyłam, że to jest chyba seria, a ja nie ogarnęłam, ale no, bo wydawało mi się, że to jest standalone, ale nieważne. Generalnie bardzo mi się, bardzo, to było intensywne. <laughs> 10 na 10 generalnie, ale dla ludzi powiedziałabym takich nie gorszących się łatwo. No, ale nie, generalnie bardzo mi się podobało. Last Resort on One Condition Final Proposal autorstwa K. Brumberg i jeśli się nie mylę, to się nazywało Sin Series. No generalnie romanse, ale były mega spoko. One chyba były o braciach, ale bardzo mi się podobało, więc 9 na 10. Myślę, nie do końca 10, ale dalej mamy Filthy Rich Vampires, to była trzecia część, która akurat wyszła dosłownie, ja skończyłam praktycznie to czytać i już wyszła następna część, to było akurat, no, dobre dla mnie. No, tak jak tamte powiedzmy ocenimy tak samo. Dalej, moi drodzy, mamy jeszcze dużo książek, <laughs> niestety. Znaczy, stety, niestety, ale myślę, że skończymy tu na ten filmik i po prostu październik, no i ostatnią książkę z września zacznijmy w następnym filmie, bo po prostu łączą się, więc no cóż mam zrobić. Więc tak, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, a na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!